Wodzu wita w poradniku z gry Mortal Shell, w którym pokażę, jak odblokować wszystkie powłoki, czyli ich lokalizację. Ok, zaczniemy sobie od początkowej powłoki Charosa. Co prawda go ominąć naprawdę trzeba być geniuszem na spostrzegawczość, ale i tak pokażę, gdzie on się znajduje, żeby nie było. Na razie nie patrzcie, gdzie biegnę, bo no tam, gdzie zaczynamy, no to praktycznie od razu już na starcie on jest, więc ja się tam jeszcze przejdę. Czyli po przejściu tego prologu w naszej normalnej postaci i już wejściu tutaj, wychodzimy sobie na początek z tego tam tunelu. I tutaj zamiast skręcać w prawo, skręcamy w lewo. I tutaj oparty o tą skałę leży Charos, którym teraz gram. A teraz już pokażę, że pozostałe powłoki i zaznaczę, z jakiegoś punktu będę pokazywał dojście, więc z początku sobie idziemy tędy, prosto. Naszym celem docelowym jest o tamta wieża. Bardziej to w sumie ruiny jakiegoś zamku. A może na zamek to to za małe, ale też sama stricte wieża to to nie jest. Co tu się z tą włócznią stało? Poleciała w kosmos. Ciekawe. Dobra, czyli tutaj jest nasze główne wejście, no przynajmniej główne, którym my najczęściej tutaj będziemy wchodzili, więc stąd będę pokazywał wszystkie powłoki. Zaczynamy. Pierwsza Salomona jest najbliżej stąd, o w tej jaskini, gdzie jest pewien boss. Oczywiście teraz nie będę walczył, po prostu go na szybko pominę, żeby ten film nie trwał zbyt długo i nie miał niepotrzebnej treści. Czyli omijamy go, zbiegamy tutaj na dół. Idziemy o tutaj, rozwalamy drewno blokujące przejście i czołgamy się do środka. Tutaj musimy sobie zabić gula. No, bez problemu. No i mamy powłokę Salomona.
Dobra, też tak przy okazji powłok będę się mówił trochę, czym się charakteryzują. Nasza początkowa to po prostu taka typowa początkowa, e, porówno życia, porówno staminy i takie bazowe umiejętności związane głównie ze stwardnieniem. Jeżeli o Solomona chodzi, ma on e, trochę więcej życia i jest on na zdecydowanie, czyli to są nasze segmenty, tak, które używamy, wykorzystujemy, żeby użyć jakichś super umiejętności. I jest on również to zdecydowanie i trochę, choć to nie, wydaje mi się mniej takie ważne, e, szybciej się uczy mm, znajomości różnych przedmiotów. Dobra, omijmy sobie tego bossa i pokażę Tiela Akolitę. Ok, czyli ponownie jesteśmy sobie tutaj przy tej naszej wieży. Goni mnie, goni, ale w takim tempie, że nie dogoni. I tym razem skręcamy tutaj. No, idziemy tutaj w prawo sobie. I tutaj schodzimy niżej. I tutaj bierzemy pierwszy skręt. Tutaj jest taki charakterystyczny punkt, to drzewo z nietoperzami. Warto zapamiętać, gdyż jeszcze nam się przyda tutaj w mm, poszukiwaniu i przemierzaniu tej krainy. Warto sobie, sobie właśnie tak zapamiętywać takie charakterystyczne punkty. Ok, od tego drzewa sobie tutaj skręcamy w lewo. Omijamy albo walczymy z wrogami. No, normalnie raczej z nimi walczymy, ale ja tutaj robię poradnik, jak znaleźć powłoki, a nie jak wymordować cały świat. E, schodzimy tutaj niżej. I tutaj również nam pnącza blokują przejście, rozwalamy je i się tutaj czołgamy. Również będzie starcie z gulem, aczkolwiek teraz już będzie to taki mini boss. No więc lecimy. A, kamień. Super, zatruł mnie.
Aha, ciekawe, że to nie zużyło stwardnienia, dosyć dziwne. Aha, okej, nie wiem, coś się musiało zbagować. Normalnie ten atak powinien nam, no jak każdy po prostu atak, wyłączyć to stwardnienie. No ale najwyraźniej, nie wiem, tak nie robi. O, okej. Już myślałem, że się źle zrobiłem, bo stamina mi się trochę skończyła, ale miałem jeszcze wejrzego stwardnienia, no to nie było problemu, jakby mnie jednak zaatakował wtedy. No i już prawie nie żyje. No jak widać, Salomon tutaj ma naprawdę dużo załadowania i naprawdę szybko je sobie nabija. No ja jeszcze praktycznie nie, go nie mam żadnych umiejętności rozwiniętych, a co dopiero jakbym go sobie rozwinął jeszcze. No więc zamieszkujemy w kolejnej powłoce, teraz jest to T L Akolita. On charakteryzuje się tym, że ma mało życia, ale ma maksa staminy. No czyli nie daj się trafić, ale no za to miej dużo staminy, czyli praktycznie ciągle atakuje bez przerwy, praktycznie się nie przejmuje tą staminą. Jest już dla bardziej doświadczonych graczy, którzy wiedzą, jak tutaj nie zostać trafieni. A dodatkowo jeszcze dzięki tej staminie mogą wprowadzać coraz to większe kombinacje, nie przerywając tej serii, dostając obrażenia. Zdecydowanie również ma dosyć mało H P, podobnie jak pierwsza powłoka. Dobra, no i został nam ostatni Eredim. On jest przy, jak ja to nazywam, czarnej wieży. Ale sobie teraz w sumie i tak byśmy sobie wrócili, bo to jest kompletnie w inną stronę. Wrócimy sobie do tej naszej początkowej wieży. No i w sumie też jak T L robi te uniki, to ma taką dziwną mgiełkę, jeszcze ma dłużej ten czas niewrażliwości podczas uniku niż normalna postać. Przez normalne mam tutaj na myśli reszta po prostu. No i praktycznie możemy to robić cały czas po sobie i tak lecieć w tym giełce, mając jeszcze tyle staminy. No to naprawdę ciężko nas tak trafić. Dobra, no jeszcze raczej powinniście kojarzyć tą lokację, ale żeby nie było, wrócę do tej wieży. Tutaj na pierwszym podejściu orientacja naprawdę może być problematyczna w tej krainie. A, a więc już jesteśmy przy tej wieży. No to lecimy po Eredima, ostatnią powłokę. Teraz zamiast skręcać w prawo, skręcimy sobie w lewo. I generalnie tutaj zasada do dojścia do czarnej wieży to jest po prostu trzymać się ciągle lewej ściany.
Proszę do mnie nie strzelać. Ok, tutaj wbiegamy w ten pierwszy zakręt właśnie. On zazwyczaj jest pomijany, taki mało widoczny trochę. Biegniemy sobie tym przesmykiem, unikając wrogów. Lepiej sobie dołem zbiec, bo tutaj kusznice nie mają aż takiego dojścia. Czemu cały świat chce mnie zamordować? I już na horyzoncie widać tą wielką czarną wieżę. Staminka i lecimy dalej. A tutaj zrobimy sobie mały krót, skrót, lecąc od razu tutaj na dół, a nie tam idąc do przeciwników. O, trochę życia dostaliśmy od full damage'a. No i tutaj jest już nasza ostatnia powłoka, Eredima. Zamieszkujemy. Kilka słów o samym Eredimie. E, jak widać, no ma dosyć długi pasek życia, za co ma mało staminy. No czyli jest takim typowym tankiem, tylko że... Znaczy oczywiście to jest kwestia gustu i względu gracza, ale w tej grze mi się wydaje, że właśnie ważniejsze od tego życia, gdyż no umówmy się, leczeniem tutaj zazwyczaj jest problem. Oczywiście możemy sobie kupować te pieczone szczury u handlarza i to jest całkiem dobre leczenie. Ale tutaj zwłaszcza z tym stwardnieniem i unikami jest bardziej chyba nastawienie na nieotrzymywanie tych obrażeń, a tutaj z taką małą staminą to będzie miał problem, żeby jednocześnie atakować i nie dostawać tych obrażeń. No bo na początku to będzie super git, praktycznie dostaje te obrażenia, ale co z tego jak ma dalej dużo życia, no ale potem jak mu w końcu się zjedzie pasek, no to ma duży problem, więc no nie wiem, czy ta postać jest taka dobra. No ale to już zależy od was. Jest to prawda jeszcze jedna postać, ale ona jest wyłącznie z dodatku Virtuous Cycle i jej odblokowanie naprawdę jest banalne, przynajmniej jeżeli chodzi o jej znalezienie, czyli w tej naszej początkowej wieży na piętrze od razu jest, ale pojawia się wyłącznie po zdobyciu wszystkich powłok i wszystkich broni. No ale to już tyle o tych powłokach. Teraz dziękuję za uwagę. Nara.